Dzień dobry Państwu. Dostaliście pozew z e-sądu w Lublinie, bądź pozew z sądu rejonowego o zapłatę. Co robić? Przede wszystkim nie róbcie w obu przypadkach tego błędu, że to porwiecie, wyrzucicie. W wypadku e-sądu stwierdzicie, że to pomyłka, <clears throat> ewentualnie, że stało się. Dostałem, przegram. Nie ma co się szarpać, przegram na pewno. Otóż nieprawda. Oddalić powództwo ze sądu jest prosto. Czy mm, to, co napiszemy w uzasadnieniu, jest ważne? Tak, bo uzasadnienie ma za zadanie odstraszyć przeciwną stronę do wniesienia sprawy do sądu rejonowego. W przypadku pozwu z sądu rejonowego, kiedy już krok to jest dalej, mm, to też nieprawda, że przegraliście, ponieważ mogą być braki formalne we wniosku. Ponieważ we wniosku, w pozwie e, mogą być błędy, mogą być wyłączone, wymienione załączniki, a fizycznie ich nie ma. Mogą być to dokumenty prywatne, które nie mają mocy dowodowej. Może być naprawdę sto różnych rzeczy, dzięki którym, jeżeli na to odpiszecie, pozew będzie oddalony, bo to, że braliście pożyczkę w banku, noga wam się powinęła. To, że braliście, nie wiem, jakąś inną firmę pożyczkową, noga wam się powinęła, nie zapłaciliście. To nie oznacza, że jesteście winni, ponieważ to ta instytucja czy bank musi wam to, ten dług udowodnić. A wbrew pozorom to nie jest wcale takie łatwe. Nie wystarczą prywatne dokumenty, które może ktoś gdzieś tam stworzyć sobie sam w Wordzie, w Paincie. A często tak się zdarza. Same potwierdzenia wpłaty tej pożyczki, ewentualnie kredytu, e, mogą zawierać błędy, bo są przerobione. Ewentualnie w ogóle jest tych potwierdzeń brak. Szczególnie tyczy się to osób, które brały e, przez internet kredyty lub pożyczki, tak? Chociaż e, jeżeli ktoś własnoręcznie podpisał taką umowę w banku, dostał właśnie pozew, bo nie spłacał, została wypowiedziana umowa, to i tak w tym wypadku wcale nie jest pewne, że przegra. Tak? Ponieważ podpis może być kserem. Wasz. Oryginału nie ma. Ponieważ może nie być pieczątki za zgodnością z oryginałem. W sądzie tylko takie dokumenty mają znaczenie. Dlaczego pieczątka za zgodnością z oryginałem ma znaczenie? A to dlatego, że taka pieczątka oświadcza, iż oryginał istnieje. Bez tej pieczątki nie istnieje. Także pamiętajcie o tym. To są rzeczy, które odbywają się na zasadzie dokumentów. Pozew, odpowiedź, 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 aż w końcu termin rozprawy, na który i tak nikt się nie zjawia. Bo po co mówić coś, co jest zawarte już w pismach, tak?
Można to powództwo oddalić w stu procentach i mieć święty spokój. Jeżeli taka firma pożyczkowa namieszała wam w biku, biku, wszystko można wycofać, bo w momencie, kiedy mamy pozew oddalony, to wysyłamy ten wyrok do bigu, biku czy do pożyczkodawcy z informacją, że mają ten wpis usunąć, ponieważ dotyczy długu, który nie istnieje. Właśnie. Także pierwsze, co się dzieje, kiedy otrzymamy taki pozew, to jest panika, nerwy, stres, jest umowa, jest kwota, są moje dane. Pełne, niepełne, ale są. Co ja mogę z tym zrobić? Jak z tym się bronić? Otóż nie każdy dokument może być dowodem w sprawie, ale pamiętajcie, w Polsce prawo wygląda tak, że nawet jeżeli powód w pozwie dał totalne bzdury, totalne bzdury, to tracą one ważność w momencie, kiedy wy je odrzucicie, kiedy odpowiecie na ten pozew i zarzucicie powodowi to czy tamto. Wtedy to jest uzasadnione i wtedy bierze się pod uwagę, że to jest jako powództwo podważone, tak? A to nie jest czasami wcale tak trudno niektóre dowody odrzucić. W momencie, kiedy nie odpiszecie, tam jest taka adnotacja na pozwie, czy to pierwszym, jak jest czternaście dni na odpowiedź, czy na drugim, a że macie obowiązek odpowiedzieć pod rygorem tego, iż jeżeli, jeżeli nie odpowiecie, to wszystkie tezy, które zawarł powód, uznaje się za prawdziwe, nawet kiedy będą tam jakieś totalne głupoty. Takie mamy prawo, więc o tym pamiętajcie, tak? Warto odpisać. Jeżeli nie wiecie, co zrobić, zalecam zawsze, udajcie się do kancelarii prawnej, przedstawcie ten dokument, bo wbrew pozorom odpisanie na taki pozew dla kogoś, kto się tym zajmuje, dla kancelarii prawnej, która się tym zajmuje na co dzień, to nie jest trudne. Ona już patrząc na pierwsze strony, na załączniki nawet i na materiał dowodowy, nie czytając treści, już wie, jakie wy macie szanse. Często w trakcie czytania e, treści dochodzi jeszcze więcej tych wątpliwości. Tak. Ewentualnie powód pisze rzeczy typu jakieś twierdzenie, podpiera go wyrokiem sądu, przy, przykładowo, że niby on twierdzi tak, tak i tak i wyrok sądu potwierdza. Okej, wchodzę w wyrok sądu, patrzę, on w ogóle nie dotyczy tej sprawy.
Niemożliwe? Możliwe. Sąd to też ludzie. Pamiętajcie, że referent sądowy to też człowiek. Nie czyta wszystkiego od deski do deski. Patrzy, czy są. Pismo zawiera normy formalne, zawiera ok, odpowiedź, odpis idzie do strony pozwanej, czekamy na odpowiedź. I to waszym zadaniem jest wymienić to, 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 to. Tak? To waszym zadaniem jest. Więc nie poddawajcie się, bo to nie jest prawda, że nie można wygrać. Bo w uczciwych siedemdziesięciu pięciu procentach szanse są duże albo bardzo duże. Mało jest takich pozwów, nawet banków, których faktycznie nie ma czegoś doczepić i można stwierdzić, kurczę, przegram. Także jeżeli nie wiecie, dostaliście pozew z sądu rejonowego, dostaliście pozew ze sądu, serdecznie zapraszam. Nie wiecie i nie wiecie, co zrobić, to serdecznie zapraszam. My w tym na pewno pomożemy. Pamiętajcie jedno. Odpisanie na taki pozew profesjonalnie to jest koszt najmniejszy, bo przy przegranej sprawie to macie koszty i większe, i jeszcze doliczone koszta komornicze, które w końcu nastąpią, i koszta postępowania sądowego. Więc to jest najtańsze, najszybsze i daje Wam realną szansę na wygraną. Nie pozbawiajcie się tej szansy. Kancelaria A N A, Paluszek Andrzej.